Czy Huawei P30 Lite powtórzy sukces poprzedników? Zapraszam do recenzji. Do wyboru są trzy kolory: czarny, biały oraz niebieski. Ten ostatni cechuje się gradientowym motywem, który w mojej ocenie wygląda po prostu fantastycznie. Miałem też pewne obawy, czy tylna obudowa będzie podatna na zarysowania, ale na szczęście jest to szkło, no i przez to w moim egzemplarzu wszystko jest jak najbardziej w porządku. Natomiast trzeba oczywiście się liczyć z tym, że to urządzenie będzie bardzo podatne na zbieranie zabrudzeń, odcisków palców. No niestety, jest to szkło, plastik i to wszystko powoduje, że cała obudowa może być bardzo szybko po prostu brudna. Dookoła znajduje się ramka, która jest plastikowa, błyszcząca, czego osobiście fanem nie jestem. Natomiast samo spasowanie obudowy jest naprawdę świetne. Przyciski funkcyjne bardzo ciasno siedzą w ramce, do tego dobrze wyczuwalny mają skok. Na dole umieszczono złącze USB-C oraz głośnik mono, który, przyznaję, bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Co prawda nie ma tutaj mowy o dźwięku przestrzennym, ani też o dobrym podbiciu basów, ale poziom maksymalnej głośności oraz sama czystość dźwięku są w mojej ocenie na dobrym poziomie. Do tego dźwięk ma słyszalną głębię i to również mi się spodobało. Zaletą dla wielu osób będzie złącze słuchawkowe oraz rozbudowany equalizer, ale nie polecam automatycznego trybu audio, bo wtedy mam wrażenie, to wszystko nie do końca działa tak jak trzeba. Natomiast w ustawieniu standardowym wszystko jest już jak najbardziej super. Do słuchawek jest przekazywany dobry jakościowo dźwięk i rzeczywiście można z przyjemnością słuchać muzyki z poziomu P30 Lite. Przednia część wygląda jak w większości nowych smartfonów. Na górze znajduje się mały notch w kształcie łezki, gdzie umieszczono przednią kamerkę. Na krawędzi natomiast jest głośnik do rozmów, który skrywa diodę do powiadomień. Niestety jednak nie jest ona dobrze widoczna, z tego powodu, że maskownica głośnika tą diodę zasłania, przez co ona jest w rezultacie trochę nieprzydatna. Plusem na pewno są niewielkie ramki dookoła ekranu oraz to, że fabrycznie front jest zabezpieczony folią ochronną. Na pokładzie znajduje się ekran IPS przekątna 6,15 cala, rozdzielczość Full HD+, i to zapewnia nam wystarczająco dobrą szczegółowość obrazu. Do tego barwy są ładnie nasycone, kąty widzenia bez większego zarzutu, natomiast chciałbym, aby poziom maksymalnej jasności był trochę wyższy, bo w słońcu rzeczywiście ta widoczność jest zapewniona, ale też z drugiej strony nie jest porywająca. Standardowo, jak to na Huawei'a przystało, ustawienia dedykowane do ekranu są naprawdę niesamowicie rozbudowane. Możemy wybrać dwa tryby kolorów oraz manualnie wyregulować temperaturę barwową. Jest oczywiście tryb redukujący światło niebieskie i co ciekawe, rozdzielczość może być dobierana w sposób inteligentny, tak aby zapewnić dłuższy czas pracy na jednym ładowaniu. P30 Lite może się automatycznie wybudzać w momencie podnoszenia, a notcha możemy systemowo ukryć. Jeżeli chodzi o zabezpieczenia, mamy tutaj taki pełen standard, czyli po pierwsze rozpoznawanie twarzy, które działa naprawdę bardzo szybko. Fajne jest to, że możemy wybrać, czy chcemy pomijać ekran blokady, czy chcemy, aby ekran blokady po rozpoznaniu twarzy nadal się wyświetlał. Do tego też warto pamiętać, że samo rozpoznawanie twarzy opiera się na przedniej kamerce, natomiast urządzenie nie udało mi się odblokować ani zdjęciem wyświetlonym na komputerze, smartfonie, ani wydrukowanym, więc to jest na pewno dobra informacja. Natomiast na tyle umieszczono też skaner linii papilarnych, jest on aktywny, działa wprost rewelacyjnie. Ale może też pełnić rolę gładzika. Przesuwając palcem przykładowo wysuwa się lub chowa panel powiadomień. Do tego jest gest przytrzymania, dzięki któremu możemy wykonać zdjęcie lub odebrać połączenie. Są też inne gesty, natomiast to wszystko oczywiście jest umieszczone w ustawieniach systemowych. Bateria ma pojemność 3340 mAh. Do zestawu producent dodaje 18W ładowarkę, która zapewnia szybkie ładowanie. Czas ładowania do pełna wynosi około 1,5 godziny. Na ekranie udało mi się uzyskać wyniki od 4 do 6 godzin pracy. P30 Lite na pewno spokojnie wytrzyma jeden dzień wymagającego użytkowania, a przy mniej intensywnym użytkowaniu 1,5 dnia do 2 mamy gwarantowane. Za wydajność odpowiada dobrze znany z wielu smartfonów Kirin 710, do tego 4 GB RAMu, 128 GB pamięci wbudowanej z opcją rozbudowy za pomocą karty microSD, na pokładzie hybrydowy Dual SIM, NFC do płacenia telefonem, Bluetooth 4.2. System obecnie to Android 9.0 Pie. W większości sytuacji P30 Lite pracuje w miarę sprawnie, ale z drugiej strony często można napotkać w nawigowaniu po systemie delikatne klatkowanie animacji, co nie ukrywajmy, w tej cenie trochę nie przystoi. Myślę, że gdyby wpakować tutaj bardziej wydajny procesor, to urządzenie wtedy trochę by ożyło i zaczęłoby pracować naprawdę doskonale. W tym miejscu też trzeba pamiętać o tym, że nakładka systemowa Huawei'a jest raczej z kategorii tych obciążających, no i to również wpływa na działanie tego smartfona. Wymagające gry raczej nie będą stanowiły większego wyzwania, choć na pewno to najbardziej zaawansowane nie będą pracowały z maksymalnymi detalami. System w kwestii wyglądu czy funkcji, no to jest dokładnie to samo, co znajdujemy przykładowo w P30 Pro. Jest opcja nawigowania gestami, zakładka higieny cyfrowej pozwalająca na zarządzanie czasem użycia smartfona. Możemy też pobierać motywy, jest także dostępnych wiele gestów. Na koniec standardowo porozmawiamy o aparacie. Na tyle mamy trzy obiektywy, 48 megapikseli f1.8, rozmiar pikseli 0,8 mikrometra, czyli mamy tak zwane małe piksele. Do tego bardzo fajnie działa autofokus z wykrywaniem fazy. Drugi obiektyw to 8 megapikseli f2.4, który ma szeroki kąt, ogniskowa 13 mm. No i ostatni 2 megapiksele f2.4 do efektu rozmycia. Przednia kamerka ma 24 megapiksele f2.0, wideo maksymalnie nagramy w Full HD. No i to jest pewna wada, biorąc pod uwagę, że jest wiele smartfonów w podobnej cenie bądź tańszych, które potrafią nagrywać w wyższej rozdzielczości, tutaj natomiast tego nie znajdujemy.
Ale sporym plusem jest na pewno elektroniczna stabilizacja obrazu. Zdjęcia wykonywane P30 Lite w mojej ocenie mogą się podobać. W standardowym ustawieniu wykonujemy fotografię w 12 megapikselach, natomiast jeżeli wyłączymy sztuczną inteligencję, to wtedy możemy się przełączyć na maksymalną rozdzielczość, czyli 48 megapikseli. Aplikacja aparatu wykrywa fotografowane sceny, są do tego oczywiście dobierane odpowiednie ustawienia i cieszy mnie, że barwy na zdjęciach nigdy nie były z tego powodu zbyt nasycone, a szczerze Wam powiem, że często wyglądały naturalnie i to jest bardzo fajne. Warto też dodać, że tryb portretowy działa jedynie po wykryciu twarzy. Same zdjęcia selfie wyglądają bardzo ładnie, natomiast czasami dało się zauważyć, że aparat przedni ma tendencję do po prostu prześwietlania niektórych kadrów, szczególnie jeżeli jesteśmy gdzieś na zewnątrz. Mamy także opcję wykonywania zdjęć przy dwukrotnym bezstratnym przybliżeniu, ale szczerze Wam powiem, że da się jednak zauważyć na tego typu zdjęciach, że detale no nie są idealnie odwzorowane, natomiast to jest raczej normalne z tego powodu, że tego typu zdjęcie nie jest wykonywane teleobiektywem. Z drugiej strony jestem naprawdę wielkim fanem tego, jakie zdjęcia wykonujemy przy pomocy obiektywu, który ma szeroki kąt, bo takie zdjęcia wyglądają rewelacyjnie. Natomiast, aby zdjęcie wyglądało ładnie, musimy się znajdować w otoczeniu, które ma dobre światło bądź dużo tego światła, chociażby sztucznego, bo w przeciwnym wypadku po zmroku czy przy gorszym oświetleniu, no ten efekt już nie będzie aż tak dobry. Jeżeli chodzi o zdjęcia nocne, mamy tutaj dedykowany tryb nocny, co na pewno jest fajnym dodatkiem. Działa on także przy dwukrotnym powiększeniu. Efekty może nie są tak spektakularne jak we flagowym P30 Pro, ale zdjęcia nocne z tym trybem wypadają bardzo fajnie, chociażby w porównaniu do ceny tego smartfona. Przechodzimy do podsumowania. Moim zdaniem P30 Lite to całkiem udany model średniopółkowy. Ma oczywiście swoje wady, ale też dużo zalet, m.in. fajny aparat, ładny ekran, do tego dużo funkcji w systemie. Jestem przekonany, że ten model będzie bardzo popularny, jeżeli chodzi o różne oferty u operatorów i jeżeli dorwiecie go w dobrej kwocie, to myślę, że będziecie z niego zadowoleni. Może macie jakieś swoje propozycje w cenie do 1600 zł. Jeżeli ta recenzja Wam się spodobała, zostawcie łapkę w górze. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.